Cześć! Ja jestem Grimar i to jest trzeci odcinek z Need for Speed World. Jak widać na wstępie, poza odcinkiem trochę pozmieniałem auto. Między innymi zmieniłem y, felgi oraz ten znaczek, który był taki wielki, zmieniłem mu kolor i zmniejszyłem go troszkę. Myślę, że to teraz o wiele lepiej wygląda. Przed chwilą też wstawiłem odcinek z ym, y, Simsów trójki. Y, to będzie kolejna właśnie seria na moim kanale. Cieszy mnie to, że przybyło mi dwóch widzów. Mam dwóch subskrybentów. Naprawdę dzięki za to. No i czekam na kolejnych. Teraz wam y, zaprezentuję to auto. Opony oraz felgi prezentują się tak. Ten znaczek właśnie, myślę, że nieźle tu wygląda. Rejestrację dodałem. No i co? No i tyle po prostu. Ok. To ym, wchodzimy. No i się ścigamy. Weźmy na mapę. Tak jak zawsze ten wyścig bierzemy. Za chwilkę może weźmiemy też ucieczkę drużynową, bo w niej się też dużo pieniędzy zarabia. A przydałaby się kasa, jak zawsze. Dobra, jakich mamy przeciwników? Jak widać, yy, włożyłem parę rzeczy też do auta, dzięki temu jego overall yy, się zwiększył. No i dobra. Wszyscy tak myślę, że są tu na równym poziomie, ale i tak będzie to ciężko wygrać. No to zapraszam do pierwszego wyścigu. Jedziemy. Dobra, udało się tu wbić na pierwszą pozycję. Lubię tą mapkę bardzo. O, już mi magnes wzięli. Niestety uderzyłem w, to, w ten samochód. Nie lubię właśnie magnezu, bo nigdy nie potrafię go uniknąć. Ależ teraz źle.
Dobra, wepchałem się tu jakoś przed niego. Przydałoby się teraz ich dogonić. Nitro chciałem użyć, ale jeszcze się nie załadowałem. Dobra, już jest gotowe. Druga pozycja. Trzeba by jej nie stracić i jeszcze nadrobić na pierwszą. Oj! Ale teraz to popsułem. Po prostu masakra. Dobra, ten pierwszy wyścig nam nie wyszedł. Ale drugi. Mam nadzieję, że o wiele lepiej pójdzie. Albo drugą weźmiemy ucieczkę. Co wy na to? Zobaczymy. Dobra, raczej już trzecie miejsce mamy. Ten odcinek będzie krótszy niż ostatni, ponieważ dziś dwa odcinki wstawię. Tak myślę. To z Need for Speed, z Need for Speeda zrobię krótszy, a ze Simsów zrobiłem dłuższy. Dobra, bierzemy kartę. Wychodzimy. I bierzemy sobie ucieczkę. Ze Simsów to był właśnie taki odcinek początkowy. Tworzyłem tam Sima i dom. Wiecie, takie podstawy, jak to zawsze w każdym... Jak to każdy robi zawsze na początku. Dobra. Nie mogę klasycznej, ale wezmę tą ucieczkę. Oby się ktoś szybko znalazł. A w tym czasie se to sobie tak pojeżdżę. Bo mogę. Heheszki. O, tego jeszcze nie widziałem. Dobra, możemy dołączyć. Czy ktoś się tutaj znajdzie? Oby tak. Właśnie po, po odcinku jeszcze grałem trochę, po, po ostatnim odcinku. I zagrałem ucieczkę drużynową, bo już wtedy mogłem. I po prostu miałem taki fajny team. Wszyscy se razem pomagali i udało nam się wygrać. No niestety nikt się nie znalazł. Hmm. To wezmę... O, może ten się znajdzie.
Może będą chcieli? Oby, oby. No, dlaczego nikogo nie wyszukuję? Dawajcie, ludzie. Jesteście na YouTubie jeszcze. No. Będzie ktoś... Oj, znów nikogo nie ma. Jaki pech. Fajnie z tym znaczkiem wygląda ta maska. Czarny i czerwony, dobre połączenie. O, jest ktoś. O, widzę, że Mitsubishi spoiler sobie zrobił. No, nieźle. Auta mamy podobne. No i dobra, chyba we dwóch będziemy tylko brać udział w, w tych zawodach. No to lecimy. Auto obite, ale damy radę. Co mnie spychasz, gościu? Dobra, pierwsza policja już się pojawiła. No dobra, to jedziemy. I trzeba to wygrać. Łohuhu. Nie, no już na początku nie przegramy. No nie. Nie, nie może być. Serio. Tak na początku. Och, zły jestem. Kto to jest? To jest ten sam chyba. Mhm. Dobra, podejmiemy jeszcze jedną próbę, a jak nie, no to wyścig, bo zawsze gdy przychodzi odcinek, to mi nigdy nie idzie na odcinku. A jak sobie gram poza odcinkiem, żeby zarobić trochę kasy, to zawsze mi się uda, no. Ale to niestety tak jest. Nic nie poradzisz. Nic się nie poradzi na to, no i co? Czekamy jeszcze trzydzieści sekund. Myślę, że ta seria z Simsów oraz z Need for Speeda wam się z Simsów spodoba, a z Need for Speeda już podoba. Bo przecież chodzi tylko o dobrą zabawę, żeby się świetnie bawić. Czy to jest ktoś inny? Tak, z klasą E, Mazda. Zobaczymy.
Jak tym razem mi pójdzie. Dobra, zaczynamy. No to startujemy. Już na wstępie nas tu chcą. Ale ładnie teraz ominąłem. Drifcik. Katapulty użył. Użyłem molocha, ładnie go odbiłem. Dobra. Tu nie ma kolczatki. Nie, na tym poziomie to jeszcze chyba nie będzie. Tu już się kolejny czai. No właśnie, już przyblokował. Szybko! Dobra, jeszcze molocha użyłem, bo w tym tunelu nie wiadomo, co może spotkać. Między innymi taka blokada. Ale ich odbiło. Skończył się moloch. Przejadę tu bokiem. O ja! Ale teraz źle. Wjechałem w kolczatkę. Jeszcze chyba wszystkie koła mam przebite. Ja cię... Dobra, nie gram w te ucieczki, bo widać, cienki jestem. Kurczę. O! Co się stało? Dobra. No. E. Dobra, poddaję się, nie umiem w to grać. Kurczę, szkoda. Dobra, wychodzę z tego i idę na wyścig. Ja cię kręcę. Y, na moim kanale niedługo powinno się pojawić nowe intro, bo to też mi się tak zbytnio nie podoba. Dobra, jeszcze tylko skoczę do kryjówki. Naprawię autko. I się ścigniemy.
Co powiecie na ten wyścig? Czy ktoś będzie chętny? Tamten wyścig często biorę, bo tam wiem, że jest dużo osób chętnych, a te inne, no to właśnie nie wiem. O, patrzcie. Diament. No to super. Nie zagłębiałem się w zbieranie tych właśnie diamentów jeszcze. Ale przydałoby się. O, jest ktoś. No ale autko ma, widzę, prawie czterysta yy, overalla, a ja mam trzysta trzydzieści niecałe. O, ładnie, ciekawie wymalowany. Smok po jednej, a po drugiej co? Też. No ładnie, ładnie. Po środku taki kolorek czerwoniasty. Ciekawie miał pomalowane auto. Ale przydałoby się wygrać. Start. Dobra, oni się tam teraz będą spychać. Ja to muszę wykorzystać. Ale się tu obiliśmy wszyscy. Dobra, trzeba ich gonić, bo już mi powoli uciekają. Ale teraz się wyrobiłem. Tu już widać, że ruch uliczny. A wezmę sobie gotowość na wszelki wypadek, gdyż siedzą mi na ogonie. Nie znam tej trasy, więc mogę też nie znać skrótów. Więc jak, jak przegram, to będzie lipa. Wzięli na mnie magnes. Niedobrze, niedobrze. Dobra, skończył się. Siedzą mi na ogonie cały czas. O, jak dobrze, że mogłem tu przejechać, bo już się wystraszyłem, że nie będę mógł. Nitro se użyję. Oj, tutaj taka droga nieciekawa trochę.
Dobra, lecim na Szczecin. Jeden już odpuścił, drugi jeszcze widzę go na mapce. Okej, żeby teraz nikogo nie uderzyć, bo wtedy... No, teraz od razu widać, jaka prędkość auta jest. Jak jest wzmocnienie, silniczek. To od razu widać. I od razu się lepiej jeździ taką, taką bryką. Będzie skok. Ale teraz pięknie przeskoczyłem nad rywalem. Nie, to był ruch uliczny, tak, tak, tak. Co ja też gadam. Pyk, skasowałem gościa. Oj, tamten nas dogania. No to... A, nie pojechałem skrótem. I meta, dziękuję. Pierwsze miejsce. I tak ma właśnie być. Użyliśmy dwa y, nitra, jedną katapultę oraz jeden razy gotowość. cztery i pół tysiąca. Nitro razy trzy, to się zwróciło nawet. Jeszcze jedno zostało. Dobra, wiecie co? Weźmiemy sobie ostatni wyścig. Może pętlę byśmy sobie taką wzięli. W tym filmie jeszcze będzie zastosowane... W tym filmie będzie jeszcze zastosowane y, ostatnie y, to intro, co było, ale już y, w kolejnym y, powinno się pojawić nowe. Hi, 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 patrzcie. Jak ja lubię takie rzeczy rozwalać. Dobra, dołączmy. Jest taki zawodnik z piątym poziomem. Tak jak my, no ale dlaczego on wyszedł? Niedobrze. Miał lepsze auto. Czyżby się przestraszył? Hm, dobra, ja wychodzę tak to. Nie będę tracił czasu. Może tutaj będzie szybciej. Zobaczmy.
Tam jest więcej wyścigów, to właśnie powinno być więcej osób, ale fajny tunel. I drift. O, ładnie. Pyk. Dobra, wiecie co? Bardzo bym chciał. A weźmy tutaj. Spróbujmy, a jak nie, no to już wezmę po prostu ten wy wyścig co zwykle. No bo przecież nie będę szukał pięćdziesiąt razy. Bez przesady. Tu widzę, że też nikogo nie ma. Chętnych żadnych. O, szyba ładnie zbita. Dobra, to naprawmy sobie auto i lecimy na wyścig. Powiem, że tak klasyczny u mnie, bo on jest zwykle brany. O, proszę, a tu już mamy od razu. Łohoho, trzydziesty siódmy poziom, ale auto może może ma auto podobne do mnie, jeśli chodzi o jego siłę, ale może być zawodowym kierowcą. Stepan Smith. Stepan Smith. I tu jest jakiś, nie wiem. Oni w tym momencie nie wiedzą, że są na YouTubie, ale może, może gdy będą przeglądać, natrafią na mój film. Fajnie by było. Jak chcecie zapraszać mnie do znajomych, to mówcie też. Yy, możecie zapraszać. Ja chętnie przyjmę. Zaraz niterko se walniemy na tym wyskoku. O, proszę, właśnie. I skrócik ulubiony. A i teraz uderzyłem w tą y, właśnie barierkę, no i spowolniło mnie.
Katapulta, jak mówiłem, już dużo daje. Teraz właśnie to było widać. Ostry zakręt. Jak najbardziej się wyrobiłem. I jedziemy skrócikiem i nitro. Ale będzie uderzenie? Tak myślałem. Mamy słabą prędkość. Czy dotrzymamy prowadzenie do końca mety? Dobra, wygraliśmy. Uwielbiam tą trasę, bo zawsze na niej wygrywam. Dobra. cztery i pół tysiąca. I to by było na tyle chyba w tym odcinku. Jeszcze karta, silnik profesjonalny. Zaraz zobaczymy, czy lepszy od tego, co mamy. I to ja już sobie zobaczę po odcinku, a teraz się z wami pożegnam i zapraszam na kolejny odcinek. Niech się tylko jeszcze wczyta ekran, bo nie będę się na tym ekranie z wami żegnał, bo to tak nie wypada. Auto wam pokażę, o. Dobra. To jest kierowca nasz, hehe. Dzięki za obejrzenie. Ym, oceniajcie film, oceniajcie, tak. Podpowiadajcie w komentarzach. No i co? Trzymajcie się i cześć!